Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Z racji tego, że sezon na rabarbar jest dosyć ograniczony, a na truskawki musimy jeszcze trochę poczekać, dzisiaj kruche ciasto z rabarbarem i chrupiącą bezą. Proste i dosyć szybkie w przygotowaniu. Kruchy spód jest na dwie porcje, więc przygotowując go jeden raz i robiąc jeden bałagan, możecie mieć ciasto na przyszłe wypieki, na przykład do truskawek. Dokładny przepis znajdziecie na orchideli.com. Link do przepisu znajduje się na dole w opisie pod filmem. Nowych widzów zachęcam do zasubskrybowania kanału, a jeśli naciśniecie dzwoneczek powiadomień, dostaniecie informacje o każdym nowym przepisie, który się u mnie pojawi. Po więcej zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka i Snapchata. No i oczywiście czekam na łapkę w górę od fanów rabarbaru i bez. A na sam koniec jeszcze mała prośba, napiszcie mi, co chcielibyście zobaczyć w wakacyjnych filmach na kanale Orchideli. 3 szklanki mąki pszennej, 2 łyżeczki proszku do pieczenia i 200 g zimnego masła siekamy razem drobno. 5 żółtek i pół szklanki cukru pudru mieszamy lekko widelcem lub trzepaczką, po czym dodajemy do mąki i masła razem z 2-3 łyżkami kwaśnej śmietany. Przypominam, że do ciasta kruchego potrzebne są zimne składniki i że ciasto zagniatamy tak szybko, jak tylko jest to możliwe, bez przedłużania, aby się nie ogrzało. Gotowe ciasto dzielimy na pół i jak już wspomniałam, jedną połówkę zamrażamy na przyszłość, a drugą wstawiamy do lodówki na 30 minut. Po tym czasie ciasto rozwałkowujemy, można to zrobić od razu na papierze do pieczenia i przekładamy do blaszki 24 na 35 cm. Ciasto możecie też zamrozić i zetrzeć na tarce. Dziurkujemy lekko spód, aby się nie podniósł w trakcie podpiekania i całość wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na 15 do 20 minut. Około 700 gramów, czyli 5-6 grubych łodyg umytego rabarbaru kroimy na mniej więcej 1 cm kawałki, dodajemy pełną łyżkę mąki ziemniaczanej i całość mieszamy. Jeśli chcecie rabarbar, można też posłodzić. 5 białek ubijamy na sztywno ze szczyptą soli, po czym dosypujemy powoli 250 gramów, czyli 1 i 1/4 szklanki drobnego cukru i ubijamy przez 7 do 10 minut, tak aby cały cukier się rozpuścił. Rabarbar wykładamy na lekko przestudzony spód, a na wierzchu umieszczamy ubitą pianę. Ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, tym razem z termoobiegiem i pieczemy około 30-40 minut. W połowie pieczenia temperaturę można obniżyć do 160 stopni, aby beza za mocno się nie przypiekła. Po upieczeniu ciasto zostawiamy jeszcze 20-30 minut w piekarniku, po czym zjadamy. Smacznego!